No hej, dzień dobry. Jest godzina szósta rano, już cisza nocna się kończy. Tak więc będzie można sobie zrobić jeden z moich ulubionych treningów, rowerek, największe obciążenie. No i dwadzieścia kilometrów się chciałem przejechać. Woda jest, tylko żeby wodę pić, a nie tamte z tyłu. Bo to z tyłu to, to do kwiatków. Ręczniczek wiadomo, nie? No i my się pewnie ten widzimy za jakieś czterdzieści minut, no trzydzieści osiem zwykle. Rekord mój to chyba trzydzieści pięć i pół minuty na dwadzieścia kilometrów na największym ob-, obciążeniu. Ja jeszcze jestem suchy. Zresztą zaraz pokażę, jak już będę siedział. Okej, ja już siedzę. Takie coś to sobie staram, tylko że to jest moje podejście, bo już dosyć, dosyć dawno nie jeździłem, bo ostatnio nie było w ogóle czasu, jakiś miesiąc. I nie wiem, czemu tak oświetlenie się zrobiło. Przy okazji dzisiaj też poznacie moją, moją całą taką jak gdyby playlistę, nie? Nie są to takie ambitne utwory, ale akurat takie do, akurat takie do na rower, jak to się mówi. Fajne teledyski też są. Cóż, no i jeszcze oczywiście też poznacie kulisy yy, powstania tej mojej tapety, nie? Skąd ta tapeta się wzięła? Bo jest w jednym teledysku taka scena. Sobie ją znajdziecie. Dobra, tymczasem ja sobie ustawiam i widzimy się za jakieś czterdzieści minut. I sobie ruszam, włączam muzyczkę, bo nie ma na co czekać. Na razie.
A few moments later.
Uff. No dobra. Tych trzydzieści ileś minut minęło. Nie, zobaczmy. Uff. Ja jak zmęczony, ale uff, nieźle. Bardzo fajnie. I tak cały czas. Codziennie praktycznie. Znaczy no, z dwa dni. No i tutaj można sobie podejrzeć. Okej. trzydzieści siedem czterdzieści trzy, całkiem okej. dwadzieścia kilometrów.
Kalorii trzysta wiadomo. trzy tysiące kilometrów zrobione ogólnie. Fajnie. Oj, tam puls. Huh. Bardzo fajnie. Lubię. Uff. Dobra, teraz się umyć i zmontować film. Montować film. I, i cóż. A, jeszcze będzie jeden w e, wieczorkiem się pojawi, tylko muszę przejść coś. No, bo bardzo fajny dzień się zapowiada. Uff. Dobra. Na razie już człowiek jest taki podminowany. Znaczy podminowany, taki no, naergetyzowany można powiedzieć. Huh, teraz się umyć i, i dobrze. Dzień się zapowiada super. Na razie. Heja. A, jeszcze oczywiście znajdziecie w tym, w y, opisie <laughs> znajdziecie listę, nie? Różnych śmiesznych, y, no moją playlistę, nie? Tam jest okej. Na razie, hej.